Wybrane przez Boga znaki zodiaku. Niektóre znaki zodiaku noszą w sobie kod wybrania. Ci, którzy się pod nimi urodzili, nie tylko żyją, ale i zmieniają świat. Ludzie, których słowa stają się przykazaniami, których czyny stają się punktami zwrotnymi w historii cywilizacji. Pod tymi znakami narodzili się Jezus Chrystus, prorok Mahomet, Budda, wybitni nauczyciele duchowi i charyzmatyczni przywódcy, którzy zdefiniowali epoki. Nie jest to przypadek ani zbieg okoliczności, to święty porządek, w którym pewne znaki otrzymują klucz do wpływu, wglądu i mocy zdolnej zmienić losy narodów. Nie są tacy jak inni, a ich życie często ujawnia misję, której nie można ignorować. Chcesz wiedzieć, czy twoja data urodzenia lub znak zodiaku znajdują się na tej boskiej liście? Obejrzyj do końca i porównaj, może to w tobie tkwi siła, która może wpłynąć na bieg przyszłości. Zasubskrybuj kanał, jeśli szukasz prawdziwej wiedzy, a nie powierzchownych horoskopów. Napiszcie w komentarzach, jakie osobowości, waszym zdaniem, mogłyby urodzić się pod znakiem wybrańców. Zacznijmy od wyjaśnienia, kim są te znaki, którym powierzono coś więcej niż tylko życie. Pierwszym znakiem jest byk. Osoby urodzone pod znakiem byka to najczęściej te, które nie tylko odciskają piętno na historii, ale i zmieniają samą strukturę świata. Ich praktyczna natura łączy się z wewnętrzną siłą, która potrafi zmieniać warstwy rzeczywistości. W takich ludziach spotykają się wytrwałość, geniusz i boskie przeznaczenie. Często pod tym znakiem rodzą się prorocy, reformatorzy, twórcy systemów, które decydują o kierunku całych epok. Niosący najwyższą misję wcieloną na ziemi. Byk ma rzadką umiejętność, słyszy zew czasu. On dokładnie wie, co trzeba zrobić, żeby zmienić bieg wydarzeń. Jego intuicja nie jest emocjonalna, jest logiczna i pragmatyczna. Dlatego każdy krok podejmowany przez byka okazuje się brzemienny w skutki nie tylko dla niego samego, ale i dla tysięcy innych ludzi. Tak właśnie działa boska intencja ukryta w jego czynach. Historia zna nazwiska osób urodzonych pod tym znakiem. Genialnych władców, rewolucyjnych myślicieli, filozofów, którzy nie krzyczeli, twierdzili. Ich słowo było prawem, a ich czyn przykładem. W byku nie ma wątpliwości. Niesie w sobie moc stabilizacji, podporę pokoju, strukturę, na której opiera się cywilizacja. Pod tym znakiem rodzą się budowniczowie świątyń, nie z kamienia, lecz z idei. Boski wybór byka nie kryje się w hałasie. On nie niszczy, on tworzy. W jego działaniach nie ma agresji, ale jest niezachwiana wola. To jest ten, kto może zmienić ustrój państwa, nie rozlewając ani kropli krwi, zmieniając jedynie sposób myślenia mas. Jego narzędziem jest przekonanie, jego siła leży w prawdzie wypowiadanej spokojnym głosem. Tacy ludzie nie robią zamieszania. Są cierpliwi, lecz nieustępliwi. Przychodzą we właściwym momencie, nie wcześniej i nie później, i czynią dokładnie to, co jest wymagane do historycznego zwrotu.
Za ich pośrednictwem Bóg realizuje plan ponownego uruchomienia systemu. Nie głośno, lecz nieodwracalnie. Ukryta w spokoju byka jest wewnętrzna energia zdolna obudzić całe narody. Ich zadaniem jest doprowadzenie człowieka do równowagi materialnej i duchowej. Nie w snach, ale w rzeczywistości. Dlatego byk może stać się wielkim reformatorem, przywódcą, prorokiem, przedsiębiorcą, prawodawcą, politykiem, a nawet kimś, kto zmieni znaczenie wiary. Byk nie mówi, spójrz na mnie. On po prostu to zrobił, a lata później świat zdał sobie sprawę, że dzięki niemu teraz wszystko jest inaczej. To znak, pod którym rodzą się Mesjasze codziennego życia, ziemskie ucieleśnienia trwałego cudu. Ich misją jest stworzenie porządku, w którym człowiek będzie zbliżał się do Boga poprzez pracę, sprawiedliwość i prawdę. Kiedy wybrany z góry byk przychodzi na świat, cisza wokół niego zaczyna mówić głośniej niż słowa. Nie wymaga wiary w siebie, sam staje się symbolem tego, w co warto wierzyć. Przez niego działa najwyższa wola. Oznacza to, że za jego działaniami stoi coś, co wykracza poza logikę, ale jest poparte faktami. Byk jest ziemskim narzędziem boskiego planu. Drugim znakiem jest baran. Baran jest znakiem, poprzez który pierwotna energia osiągnięć wdziera się do tego świata. Nie ma w nim wątpliwości, nie szuka aprobaty, został wybrany przez Boga, aby działać w sposób, którego nie da się powstrzymać. To znak tych, którzy zmiatają stare i tworzą nowe, nie zważając na strach, opór i krytykę. Pod tym znakiem najczęściej rodzą się ludzie, którzy są przeznaczeni do radykalnej zmiany świata. Baran nie dyskutuje, on to robi. To wojownik prawdy, bojownik o istotę, archetyp odrodzonego bohatera, posłany z góry, by spalić kłamstwa i obudzić prawdę. W każdym jego działaniu jest odpowiedź iskry boskiej. Osoby urodzone pod tym znakiem są rzadko rozumiane przez swoich współczesnych, ale za kilka stuleci ludzie będą o nich mówić jako o tych, którzy zaczęli wszystko od nowa. Pod tym znakiem na świat przychodzą często prorocy, święci, przywódcy wojskowi i rewolucjoniści, pozostawiając za sobą pewne epoki. Nie można ich ignorować. Ich pojawienie się zawsze oznacza zmianę paradygmatu. Jezus Chrystus, który prawdopodobnie uosabiał istotę barana, przyniósł naukę dzielącą czas na przed i po. Baran płynie pod prąd, bo wie, że nurt prowadzi do ślepego zaułka. To nie tylko oznaka mocy, to oznaka kierowanej, kontrolowanej woli boskiej. Barany są jak ogień, który oświetla drogę. Rozpraszają wątpliwości, niepewność i strach. Mają za zadanie obudzić w ludziach odwagę bycia sobą. Ich zadaniem jest demaskowanie kłamstw, którymi żyje społeczeństwo, i pokazywanie, że prawda może być brutalna, ale wyzwalająca.
Baran rzadko jest miękki, ale nie musi tak być. Jej rolą jest wstrząsać, budzić, czasem nawet sprawiać cierpienie, aby poprzez cierpienie przyszło zrozumienie. On nie jest dyktatorem, on jest przewodnikiem. A jeśli jego energia nie jest skierowana ku zniszczeniu dla samego zniszczenia, lecz ku walce o światło, staje się on narzędziem Boga. Wybrany baran wie, że czasu jest mało. Zawsze się spieszy, bo wie, że opóźnienie może oznaczać niepowodzenie misji. Dlatego jego kroki są szybkie, decyzje szybkie, a słowa bezpośrednie. Nie trzyma się ceremonii, nie kłamie i nie idzie na kompromis. Nie potrzebuje aprobaty tłumu, kieruje się wewnętrzną prawdą, która jest w nim obecna niczym latarnia morska. On przynosi niepokój, ale prawdę. I to jest jego misja. Przychodzi tam, gdzie ciemność osiąga swoje granice i przecina ją mieczem prawdy. Przez takich ludzi Bóg przemawia głośno. Baran jest głosem zmiany, pukaniem do drzwi zmiany, skokiem w nową erę. Jego rolą jest bycie początkiem. Początek nowego systemu, nowej ery, nowego sposobu myślenia. Potrafi być niegrzeczny, może popełniać błędy, ale błędy barana są błędami urodzenia, a nie zniszczenia. Dzięki niej rodzą się cywilizacje, ruchy duchowe, fale wolności i buntu. On nie jest tylko liderem, on jest iskrą, która rozpala ogień zmian. Baran nie jest widzem, zawsze bierze udział, zawsze w centrum wydarzeń, zawsze na pierwszej linii frontu. Jest dyrygentem najwyższej energii, której nie można zatrzymać. A jeśli wypełni swoją boską misję, będzie w stanie zmienić istotę historii. Trzecim znakiem jest skorpion. Spośród wszystkich znaków zodiaku, to pod znakiem skorpiona rodzą się ci, którzy potrafią zmieniać strukturę świata od wewnątrz. To nie ludzie tworzący iluzję wpływu, lecz ci, którzy faktycznie zmieniają cywilizację, niszczą przestarzałe formy i tworzą nowe. Ich energia transformacji nie jest metaforą, lecz narzędziem działania. Nic więc dziwnego, że dusze, którym powierzono zadanie dokonywania radykalnych zmian duchowych, politycznych, kulturowych, często wcielają się pod tym znakiem. Skorpion jest znakiem ludzi, których wola, intuicja i determinacja są zgodne z boskim planem. Nie tylko przechodzą przez życie, niosą siłę, która burzy stare i daje początek nowemu. Skorpiona można nazwać znakiem odrodzenia, znakiem, poprzez który Bóg zmienia bieg historii. Ci ludzie nie boją się bólu, straty i zmagań. Przychodzą na świat nie po to, by wieść łatwe życie, lecz po to, by poznać najciemniejsze warstwy ludzkiej natury i wydobyć z nich światło. Jezus, Mahomet, Nostradamus. Za każdym z nich stała energia zniszczenia w imię oświecenia. Skorpion jest symbolem śmierci starego świata i narodzin nowego. Łączy w sobie siłę wojownika, mistyka, proroka i reformatora. A nawet jeśli działa w ukryciu, skutki odczuwają całe pokolenia. Mężczyźni i kobiety spod znaku skorpiona noszą w sobie wewnętrzny ciężar z dzieciństwa.
To nie jest kara, to kodeks wybraństwa. Dla nich jest to trudniejsze, bo to za ich pośrednictwem kształtuje się wpływy. Nie szukają sławy, ale to ich nazwiska pozostają w historii. Ich droga życiowa rzadko jest prosta, ale każda tragedia, każda strata, każda walka czyni ich silniejszymi. Są doskonałymi narzędziami Boga, jeśli chodzi o przebudzenie, a nie pocieszenie. Skorpion posiada głęboką wiedzę, intuicyjnie wyczuwa kłamstwo, zdradę i fałsz. Niszczy nie z zemsty, lecz dlatego, że prawda jest dla niego ważniejsza niż wygoda. Jego zadaniem jest wypalić wszystko, co fałszywe i pozostawić tylko istotę. Nie boi się samotności, nie boi się śmierci. Narodził się, aby przez nie przejść i przywrócić światło najciemniejszym rejonom ludzkiej duszy. Osoby spod znaku Skorpiona nigdy nie będą żyły spokojnie. Ich wibracje są zbyt silne. Ich działania są zbyt znaczące. Ich słowa są zbyt precyzyjne. Nie są przywódcami tłumu, są osiami, wokół których rozwija się rzeczywistość. Ich siła nie leży w liczbie zwolenników, lecz w głębokości ich wpływu. Czasami dla jednej osoby. Czasami przez całą epokę. Bóg wybiera Skorpiona, gdy świat potrzebuje oczyszczenia. Kiedy stary porządek już nie działa. Kiedy konieczne jest radykalne rozwiązanie. I dlatego właśnie pod tym znakiem najczęściej rodzą się ci, którzy przekraczają granice, zmieniają dogmaty, niszczą fałsz i tworzą nową prawdę. To znak tych, którzy nie proszą o pozwolenie, lecz działają. Ci, którzy nie zawsze są zrozumiani za życia, ale rozpoznani dopiero później. Ci, których misją nie jest zadowalanie innych, lecz ich przemiana. Bez strachu, bez kompromisów. Czwartym znakiem jest koziorożec. Koziorożec jest znakiem tych, których niebo wybiera, aby tworzyli struktury, systemy i prawa, według których będą żyć narody. Osoby urodzone pod tym znakiem są nie tylko zdyscyplinowane, ale także noszą w sobie kodeks odpowiedzialności za ludzkość. To oni tworzą nowe formy władzy, ustanawiają zasady i kładą podwaliny cywilizacji. Ich ścieżka nie ma na celu osiągnięcia dobrobytu. Ich misją jest budowanie wieczności. A jeśli skorpion zniszczy fałsz, to koziorożec zbuduje coś nowego, na oczyszczonej ziemi. Pod tym znakiem często rodzą się prawodawcy, prorocy, reformatorzy i nauczyciele, których życie staje się punktem zwrotnym w historii. Chrystus, Mojżesz, Budda. Za tymi postaciami kryje się energia koziorożca. To nie namiętność, to nie gniew, to stanowczość, cicha pewność siebie i wewnętrzna misja. Przychodzą na ten świat, aby zaprowadzić porządek i czynią to nie krzykiem, ale poprzez nieubłaganą determinację. Ci ludzie wiedzą, jak cenny jest czas, dlatego każda ich minuta jest pełna znaczenia. Ich słowa stają się prawami, ich kroki stają się podporą dla tysięcy. Koziorożec w swojej najwyższej formie nie jest karierowiczem. To jest architekt duchowy, nie boi się niezrozumienia, nie szuka miłości, on buduje. I on wie, że nadejdzie czas, kiedy jego praca zostanie doceniona.
Kiedy wszystko, co stworzył, przetrwa próbę czasu. Dlatego wśród koziorożców jest tak wielu reformatorów, strategów, generałów, autorytetów religijnych i filozofów. Ludzie, którzy są nie do zatrzymania, ponieważ nie działają pod wpływem pragnienia chwały, lecz kierują się wewnętrznym powołaniem. Osoby spod tego znaku często podążają ścieżką samotności. To dla nich trudne, często są źle rozumiane, są zbyt wymagający wobec siebie i innych. Ale właśnie na tym polega ich wyjątkowa funkcja. Zapobiegają rozkładowi świata. Podtrzymują konstrukcję, utrzymują moralność, prawo i strukturę. Za ich pośrednictwem Bóg zapobiega popadaniu cywilizacji w chaos. Koziorożec jest znakiem nieuniknionych rezultatów. To, co zostało wycierpiane, sprawdzone, przetestowane. Porusza się powoli, lecz jego kroki są nieubłagane. Kiedy mówi, jest słyszany. Kiedy działa, ma skutek. I nawet jeśli na początku jego decyzje wydają się trudne, z czasem okazują się ratujące życie. Ponieważ myśli nie tylko o jednym dniu do przodu, ale o całych stuleciach do przodu. Bóg wybiera koziorożca, gdy świat potrzebuje porządku, kiedy chaos zaszedł za daleko, kiedy potrzebujesz postaci, która się nie podda, nie osłabnie, nie ugnie się. Dlatego koziorożec staje się symbolem siły, dojrzałości i prawdziwego przywództwa. Jego wybranie polega na jego zdolności przetrwania tego, co niemożliwe, i zbudowania na tym fundamencie nowej ery. Cichy, twardy, nie ma miejsca na błędy. Dlatego pod tym znakiem rodzą się ci, których później nazywano ojcami narodów, mędrcami epoki i filarami wszechświata.